Cześć siemanko, z tej strony Pan Wojtek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ewolucji Pokemonów na moim kanale. Dzisiaj będziemy ewoluować dużo rzadsze Pokemony niż na ostatnim odcinku, ale najpierw może odniosę się do ostatniego materiału, który wzbudził mnóstwo kontrowersji, tak jak się tego mogłem domyślać, odnośnie łapania Zapdosa na prywatnym serwerze. Wielu mi zarzucało, że to był fake, że to kłamstwo. Znaczy tak, od razu mówię, że nazwałem filmik łapanie Zapdosa Masterballem. Czy złapałem Zapdosa Masterballem? Złapałem. Dokładnie po minucie 30 od odtworzenia filmu, czyli w momencie minuta 35, mówię o tym, że łapałem tego Pokemona na serwerze prywatnym. To, że większość moich widzów, a raczej widzów tego materiału, jest w stanie obejrzeć tylko minutę 12-minutowego filmu, jest to dla mnie bardzo przerażające i moim zdaniem osoby, które piszą komentarze po obejrzeniu, nie wiem, nawet 8% filmu, to jest po prostu no plaga YouTube'a, można tak też nazwać, ponieważ no, są to osoby, które są ignorantami i rozumiem, że czasami was poniosą emocje i przerwiecie oglądanie filmu, ale to wtedy się kończy oglądać film, albo daje się szansę, nie wiem, wytłumaczenia się twórcy i tak dalej. No przecież jeśli tworzę materiał później, to ten materiał się nie kończy w momencie końca łapania Pokemona, tylko on tam trwał jeszcze, mówiłem, na podobne tematy YouTube'a i tak dalej, przez sporo, sporo czasu. Także jeśli nie oglądaliście całego materiału odnośnie łapania Zapdosa, to polecam obejrzeć dokładnie cały, ponieważ tam jest też poruszonych dużo wartościowych treści, także myślę, że warto obejrzeć cały. A jeśli chodzi o ewolucję na dzisiejszym odcinku, to pod ostatnim odcinkiem z ewolucji właśnie Pokemonów, czyli tej jakby takiej nowej serii, bo to dopiero drugi odcinek z tej serii na moim kanale, było tyle łapek w górę, a więc ponad 500, także za każde 50 łapek w górę, tak jak obiecałem, będzie jedna ewolucja, także dzisiaj robimy 10 ewolucji Pokemonów. Zobaczymy, co nam się trafi. Tak, ostatnio skończyliśmy chyba, bo tak strasznie narzekaliście, że były oj tam ewolucje, które tam no, są słabe i tak dalej. No oczywiście to prawda, oczywiście mieliście rację, były to Pokemony ewoluowane typu tam nawet Pidgey, Spearow, Caterpie, chyba Weedle, tak? No tak, tylko oczywiście no, staram się ewoluować jak najwięcej Pokemonów na tej serii. Pierwszym Pokemonem będzie ewoluowany Mew. Mew, czy Pokemon normalny. Ma mnóstwo do niego Candy, jak widzicie. Bez quality attack i ma 15 ataku. 406 CP, całkiem fajnie. Jeśli chodzi o ataki dla Persiana, no to Scratch i Play Rough. Zobaczymy. Jeśli chodzi o pozostałe, on jest bardzo nietypowym Pokemonem, ponieważ ma bardzo podobne DPS-y i tak naprawdę ciężko powiedzieć, który zestaw do obrony gymów jest najlepszy, bo tak naprawdę, no oczywiście Scratch jest dla niego lepszym atakiem niż Feint Attack ma chyba. Oby był tylko Scratch, no i Play Rough byłoby fajnie. Tym bardziej, że dosyć sporym Scratch i Night Slash, czyli no jest to po prostu do obrony gymów, tak? Zestaw raczej.
Znaczy nie do przyjmowania, no szkoda, że nie Play Rough, no ale trudno. Night Slash oczywiście nie jest z tego samego typu, co Persian, więc nie otrzymuje 25% bonusu. 991 CP. Tak sobie, szczerze mówiąc. Kolejnym Pokemonem, który będziemy ewoluować, jest Psyduck. Robimy Golducka. Oczywiście idealny moveset to jest Water Gun i Hydro Pump. Dobra, 652 CP, może sprawdźmy jeszcze IV, bo nie pamiętam dokładnie, jak on miał IV, ale miał really strong, tak. O, nawet ma 15 staminy. Oj, to może musi mieć niski atak i obronę. No nieważne, zróbmy ewolucję. Może będzie Water Gun i Hydro Pump, bo ponieważ ten raczej będzie miał dużo, dużo CP powinien mieć. Ja tutaj zerknę dokładnie, jakie movesety, jeśli chodzi o obronę gymów. Jeśli chodzi o obronę gymów, to dla Golducka to Confusion i Ice Beam lub Confusion i Psychic. A chyba Psychic byłby lepszy. Water Gun i Psychic, czyli jest Pokémon praktycznie do niczego. Jest to bardzo słaby zestaw ataków. Dzisiaj troszeczkę pechowo. 1584 CP. Na razie go zostawię, nie będę transferował tych wszystkich tych Pokémonów, ale po prostu no nie wyszedł ten Golduck, to kolejny Pokémon, który dzisiaj nie wyszedł. Dobra, a więc lecimy po trzeciego Pokémona, czyli teraz sobie Mankey w Primeape. Zobaczcie, każdy z nich ma, każdy u mnie Pokémon z gwiazdką ma ten najlepszy poziom IV, czyli powyżej 80% IV. No i mam trzech Mankey, patrzcie, 551 CP, 550 CP i 549 CP. Zrobimy ewolucję tego 551, ale jeszcze dokładnie porównam. Czyli ma 13 albo 14 ataku, a resztę ma troszkę niższe. No to ma słabe w sumie raczej IV ten Mankey. Mankey, ok, bez quality HP. Czyli też HP 13, 14, a reszta niżej. A tutaj? W sumie wszystko jest podobne. To zewoluujmy tego może na najwyższym poziomie IV. Jeszcze, przepraszam, CP. Combat Power. Jeśli chodzi o ataki do Primeape'a, muszę tutaj się wspomóc, ponieważ tych wszystkich ataków dokładnie nie znam. Low Kick i Cross Chop to najwyższy DPS. A jeśli chodzi o do obrony gymów, to Low Kick, Low Sweep lub Karate Chop i Low Sweep. Także spróbujmy zrobić ewolucję. Ten ma Karate Chop i Brick Break. Zobaczymy, co tam z niego wyjdzie. Tak, bo z tego, co jeszcze widzę, to <clears throat> no tak, Low Sweep jest raczej lepszy, jeśli chodzi o obronę gymów. No i tak Low Kick i Cross Chop bym poprosił, jeśli można. Low Kick i Low Sweep. Czyli do obrony gymów, tak? Do obrony gymów 1183. Z jajeczka, z łowicza.
No tak powiem wam, że no trochę póki co pechowo lecimy. Growlithe'a pomijamy. Growlithe'a właściwie. Abre też oczywiście, Machopa te Pokemony. Kolejny będzie Tentacool w Tentacruela. Teraz nie wiem też dokładnie, którego sobie tutaj pyknąć. Aha, ma HP na 13, 14. A ten 525 Cp. HP ma na 15. Ho. Szczerze mówiąc, powiem wam, że zrobimy 530, bo jakoś tak w tej serii będę po prostu robił te ewolucje. No i tutaj celujemy w Poison Jab i Hydro Pump. Jeśli chodzi o Tentacruela, jest to najlepszy moveset do DPS-u, a więc do przejmowania gymów. <clears throat> A jeśli chodzi o obronę, no to Poison Jab także i Hydro Pump lub Poison Jab i Blizzard. Ale Poison Jab i Hydro Pump to jest taki, no, chyba najlepszy moveset, ok. No proszę, niech się trafi w końcu moveset. DPS. No to już czwarta ewolucja. Tentacool, Tentacruel. Ojejku, jejku. No śmiało, no śmiało. Poison Jab i Hydro Pump. Tutaj mam sporo możliwości tych zestawów ataków, więc ludzie, no nie wiem, co się dzieje z moim szczęściem. Acid Blizzard to jeden z najgorszych movesetów. Oprócz Acid i Sludge Wave. No ten Tentacruel się do niczego nie nadaje, wiecie? Po prostu do niczego. Słabo trochę, powiem wam. Na razie mówię, no nie będę usuwał. Teraz zrobimy sobie Rapidasha. Mam tu jedną Ponitę z Really Strong. Nie, to jest Pretty Decent. Aha, myślałem, że ona jest Really Strong. To nie, to zrobimy sobie ewolucję tej o najwyższym IV. 827. Ona ma defense na 15, czyli najwyższy defense, jaki można mieć. 827 Combat Power, może jakoś bardzo dużo nie. Jeśli chodzi o ataki, no to oczywiście Ember i Fire Blast, jak większość ognistych Pokemonów, a więc lecimy z ewolucją. Jeszcze zobaczę tylko jak, no, Ember i Drill Run, jeśli chodzi o obronę gymów. No ale Ember i Fire Blast, no fajnie było, że za piątym razem już się udało trafić. Moveset taki idealny. No Rapidash śmiało. Oczywiście zarejestrowany w Pokédexie. Stryk, fajnie. I co? No to jest moveset. To jest moveset, tak, dobrze. Ember i Fire Blast, a Rapidashach? Powiem wam, że chyba w Rapidashach często się movesety dobre nie trafiają, także udało się nareszcie, za piątym Pokemonem, tak, dobrze. Oj, okej.
Kolejnego Pokemona, którego będziemy robić, to jest to Slowpoke 803 albo 801, nie wiem, którego pomyślę, zaraz zrobimy którego. Really Strong. HP ma nawet na 15, to może 801 lepiej chyba jednak, wiecie, bo pretty decent, nie, no nie, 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 pretty decent nie będziemy robić, zróbmy tego Slowpoke'a Really Strong z 15 na staminie, Water Gun i Psychic. Dobra, a jeśli chodzi o najlepszy moveset dla Slowbro, to jest oczywiście Water Gun i Psychic. Czyli właściwie musiałyby się moveset powtórzyć, to jest no to mało raczej szansa. No dobra, zobaczymy, no. Szósta ewolucja, 803 CP, no dosyć sporo, prawda? Jak na Slowbro. <clears throat> Jak na Slowpoke'a oczywiście. No i Confusion i Psychic to do obrony gymów. No prędzej pewnie ten Confusion i Psychic by się trafił. Zdziwiłbym się, jakby był taki sam moveset, bo raczej jak ludzie analizują te zmiany tych movesetów, to raczej Confusion i Ice Beam. No fatalnie. 1703 CP. Szkoda, bo bardzo dużo combat power, powiem wam. No trudno, trudno, trudno. Tu miałem już jednego Slowbro robionego na odcinku. Bo miał właśnie Confusion Psychic, był do obrony. Teraz będziemy robić Magnemite'a w Magnetona. Ten ma atak na poziomie 13-14. Ale IV był 80 ponad procent, tak? Czyli to jest pewnie coś koło 80 paru procent. Jeśli chodzi o tego 592, to też ma najwyższe, tylko HP, obrona na 13 albo na 13 albo 14 ma HP i obronę na tej samej statystyce. To może zróbmy tego 599. Zobaczmy jeszcze tylko. Moveset się upewnię, to jest Spark i Flash Cannon do Magnetona. Jeśli chodzi o DPS i Wolf, lecisz. <clears throat> Siódmy Pokémon. Jeśli chodzi o obronę, no to Spark, także i Flash Cannon lub Thunder Shock i Flash Cannon. Czyli Spark, Flash Cannon to byłby fajny moveset. No byłby drugi idealny, jeśli by się trafił. Rapidash się trafił, także może Magneton jeszcze dołoży tę cegiełkę. Thundershot? <laughs> Thunder Shock, przepraszam, i Magnet Bomb. Magnet Bomb to najgorszy ruch. To jest najgorszy moveset do Magnetona. Powiem wam, że w dzisiejszym odcinku jakoś bardzo dużo pecha. Niedobrze, bo czeka nas jeszcze ewolucja Seala w Dewgonga. Tutaj tych Seali to ciężko było mi jakiegokolwiek z dobrym IV dropnąć. To jest really strong. HP ma na 15 staminę. Jeśli chodzi o Seala tego drugiego 462, też musi mieć really strong, jeszcze go trzymam. Nie, pretty decent. Aha, to nie wiem, dlaczego go w ogóle trzymam. On powinien być transferowany.
No dobra, nieważne. Jeśli chodzi o Seala, no to już robimy, to jest oczywiście Frost Breath, znaczy Dewgonga, to jest Frost Breath i Blizzard, jako że to jest lodowy Pokémon. Dobra, lecimy, 55 CP, także myślę, że powinno być fajnie, gdyby miał tego Frost Breath i Blizzarda, a jeśli chodzi o obronę, <clears throat> no to Ice Shard i Blizzard albo Ice Shard i Aqua Jet. No ale Frost Breath i Blizzard mógłby się trafić. Frost Breath i Aqua Jet. Ludzie, no tragedia. Tragedia po prostu, bo to do niczego to się nie nadaje, no. Do niczego. Po prostu do niczego. Teraz nie wiem, Sheldera zrobić tego, to jest prawdopodobnie really strong. A nie, pretty decent nawet. Aha, no spoko. W takim razie zrobimy na pewno tego 530, bo ma najwyższej V. Zrobimy sobie Cloystera. HP, great. O, wow, on ma bardzo dobre IV, wiecie, bo on ma... Tak, jeszcze raz. On ma staminę na 15 i obronę też na 15. Atak może mieć troszkę słabszy, także podejrzewam, że może mieć powyżej 90% IV. Tu mi się już Cloyster 1 trafił do przejmowania gymów. Z Ice Shardem i Blizzardem to jest chyba najlepszy moveset. Znaczy nie, w sumie Frost Breath jest troszeczkę lepszy od Ice Sharda. Minimalnie oczywiście, to jest tam chyba pół DPS, a jeśli chodzi o właśnie Ice Sharda i Blizzarda, to jest do obrony. Tutaj muszę sobie w sumie poprawić, bo jest mój błąd. Ale okej, zróbmy ewolucję. 530 CP, no tam za mocno z niego Cloyster nie będzie, z tego Sheldera naszego, ale no Frost Breath i Blizzard, jak już mam Ice Sharda i Blizzarda, to byłoby fajnie, jak raczej nie, no to pożegnamy się z tobą, Cloysterze pewnie. I Frost Breath i Icy Wind. No ja nie wiem, naprawdę. To jest chyba najgorszy moveset? Oprócz Ice Sharda i Icy Winda. Czy nawet taki porównywalny. No, najgorszy moveset. No strasznie słabo. Został nam ostatni Pokémon. I to jest Drowzee. Drowzee, z którego będziemy robić hipno. Nie wiem, czy zrobić z tego, czy z któregoś o wyższym CP. Defense ma na 15. Czy on jest really strong? Jeśli tak, to może z tego zrobimy. Tak. Aha, HP, atak, definitely good. Troszkę średnio, powiem wam. Zróbmy sobie z tego, bo ma najwyższej V. Zen Headbutt i Psychic. Zen Headbutt i Psychic. Na razie w sumie tylko jeden moveset chyba mieliśmy, tak? Tylko Rapidash nam wyszedł. Confusion i Psychic, Confusion i Psychic. Jeszcze Psychic może być do obrony. Zen Headbutt i Psychic. No.
Troszkę powiem wam, że pechowy ten odcinek, no. O, dobra. Jest idealny moveset. Super. Drugi. Ekstra, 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 ekstra. No dobra. Powiem wam, że no w następnym odcinku także może za każde... Może w następnym to już za każde 100 łapek w górę jedna ewolucja, bo to jest troszkę za dużo, wiecie, 50, bo to... Później długo trwa odcinek, ja też się muszę spieszyć dosyć. Nie mogę tak umawiać dobrze. No to mamy, będziemy robić Krabiego, Kinglera, może sobie zrobimy Electroda, Marowaka, Executora, to nie wiem, chyba zostawimy sobie na jakiś oddzielny odcinek. Jeszcze zobaczymy. Raidona może jeszcze jakiegoś zrobimy sobie, zobaczymy Horsea, Goldeen tutaj czekają, Staryu. Tak. Magikarpie, a to Magikarp to do Gyaradosa też jeszcze trochę będzie brakować, także będziemy też powtarzać ewolucję, bo trochę tych Pokemonów do ewoluowania jest. Niedługo też na kanale powinny się pojawić ewolucja Charmandera do Charizarda i Squirtla do Blastoise'a. Ten w ogóle Squirtle mój 574 CP jest po prostu mega silny, ma, zobaczcie, ma atak i obronę ma na 15, a więc to jest po prostu Squirtle, który ma od 90 chyba 8% do 90, tak gdzieś, no do 90, bo nie wiadomo jaką ma staminę, prawda? Może mieć nawet, może mieć 14, może mieć 13, 12. Każdy jeden punkt mniej to jest około 2 i coś tam dziesiątych procenta mniej IV. No bo na 45, powiedzmy jak ma 44, no to sobie możecie podzielić, prawda? I później razy 100 pomnożyć. Razy 100%. Dobra. Także dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Takie średnio to w sumie te ewolucje wyszły. 6,5 tysiąca expa. Dziękuję bardzo, jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału i do walnięcia dzwoneczka, żeby mieć powiadomienia o kolejnych odcinkach. Wpadnijcie też na fanpage i na grupę, linki macie w opisie oraz zachęcam do moich pozostałych materiałów, które zaraz tu się powinny pojawić. No i co? Trzymajcie się, dziękuję. Przypominam jeszcze raz, że za każde 100 łapek w górę jedna ewolucja więcej w kolejnym odcinku z takich właśnie ewolucji. Będę starał się ewoluować rzadsze Pokemony też, także zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeśli oczywiście wam się podobało, bo jeśli nie, no to nie. Jeśli nie chcecie, to nie. Trzymajcie się. Na razie, cześć!